Synu, taniej byłoby, jakbyś na studia dojeżdżał autem. Przecież paliwo jest po pięć dziewiętnaście za litr. Poza tym ja teraz prawie nie płacę podatku, od kiedy kwota wolna skoczyła do sześćdziesięciu tysięcy. Nie martw się, synuś, o pieniążki. Tato, a planeta? Czy planeta ma spłonąć? Poza tym, tato, akademik mam za złotówkę, więc jak taniej, jak drożej. No faktycznie, pomyślałem i w tej samej chwili wróciły wspomnienia, jak to było rok czy dwa lata temu. Serce pęka, nie to co teraz. Znajomego nauczyciela spotykam w sklepie, uśmiecha się, bo jest doceniony i odciążony, gdyż nie musi zarywać wieczorów sprawdzając zadania domowe uczniów. Albo jego żona, pielęgniarka w naszym szpitalu. Człowieku teraz wie, że żyje. Kiedyś ledwie starczało od wypłaty do wypłaty, a teraz kasa się zgadza. Tylko żeby jeszcze coś zrobili z tymi zabiegami nadplanowymi, bo ręce mają pełne roboty. Lekarze? Dobry lekarz zawsze miał wyższy standard życia od reszty i w sumie dobrze, że im dowalili to dzwonienie do pacjentów. Powiem wam, że lekarze dzwonią częściej niż kiedyś ci oszuści z fotowoltaiki. Jednak marszałek Hołownia miał genialny pomysł. Czy w ogóle kiedyś ktoś myślał o aucie elektrycznym? Pamiętacie tamte ceny? Gdy premier Tusk błyskawicznie rozprawił się z drożyzną i prąd oraz gaz teraz mamy o połowę taniej. Sąsiedzi z przeciwka kupili sobie dwa auta elektryczne, bo z dopłatami wyszło ich, jakby kupili jedno auto. W sumie to nasza okolica stała się jedną wielką strefą czystego powietrza. W sobotę mamy taki mały osiedlowy event. Burmistrz będzie otwierał nowy ośrodek integracji z uchodźcami, a wszystko za unijne pieniążki. Nasi nowi sąsiedzi są różnorodni i to jest właśnie takie cudowne. Niestety oczy się same zalewają łzami, gdy człowiek sobie pomyśli, co oni przeszli u siebie. Jakież to są ludzkie dramaty. Minie kilka, kilkanaście lat, zanim pokonają traumę i przełamią się, aby szukać pracy. Tak bardzo się nasza okolica zmieniła w pozytywnym tego słowa znaczeniu, a to jeszcze nie wszystko. Te zmiany nie byłyby możliwe, gdyby nasz wspaniały rząd nie wstrzymał topienia pieniążków przez poprzednią ekipę. Jak na dłoni widać, że publiczne środki można wykorzystać na bardziej pożyteczne cele niż jakieś urojone wieloletnie neoinwestycje.
Lebowski, Lebowski, obudź się. Ile będziesz spał, próżniaku jeden? Dałam ci rano dziesięć złotych i pytam się, gdzie jest masło, co miałeś kupić.